Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i serdecznie witam Cię w moim podcaście. Będę w nim poruszać tematy związane z rozwojem osobistym, z osiąganiem celów, budowaniem nawyków, a to wszystko w zgodzie ze sobą. Jeśli takie tematy Cię interesują i chcesz do swojego życia wprowadzać zmiany, żeby być lepszą wersją siebie w różnych obszarach, to ten podcast jest dla Ciebie. Hejka, dzień dobry. Witam serdecznie w 57. odcinku podcastu. Z góry muszę przeprosić, bo mam trochę zatkany nos <laughs> i będę tak trochę mówiła przez nos, więc mam nadzieję, że jakość podcastu na tym nie ucierpi, no i że będziesz w stanie mnie wysłuchać <laughs> i tej treści. Dzisiejszy odcinek nie będzie jakiś mega długi, bo tydzień temu było taki długi 45-minutowy odcinek, sporo mięsa, a dzisiaj chcę poruszyć temat trochę lżejszy, ale też ważny. Ale zanim do niego przejdę, no to oczywiście polecę książkę i dzisiaj polecam książkę, co do której nie jestem jakby w 100% przekonana, bo to jest książka Janiny Bąk o tytule Statystycznie rzecz biorąc, czyli ile trzeba zjeść czekolady, żeby dostać Nobla. I to jest książka o statystyce, ale powiedziałabym, że taka książka o statystyce for dummies, <laughs> czyli dla bardzo początkujących, dla osób, które nie mają takiego dużego pojęcia w tym temacie. Natomiast dlatego mam mieszane uczucia co do tej książki, bo ja tą książkę przeczytałam tak bardzo szybko i bardzo mi się przystępnie, lekko ją czytało, ale to dlatego, że ja też śledzę Janinę w mediach społecznościowych i wiem, jak ona pisze, jaki ma styl pisania, a jej styl pisania opiera się na wielu żartach, bardzo rozbudowanych metaforach i bardzo mi się to podoba, dlatego książka gdzieś tam byłam w stanie bardzo fajnie ją przełknąć, natomiast no, jeśli chodzi o taką merytorykę dotyczącą statystyki, to nie ma tam tego bardzo, bardzo dużo i nie jest to bardzo głęboko gdzieś zbadane, więc jeśli szukasz bardziej jakichś ciekawostek statystycznych z różnych rejonów świata, jeśli chcesz przeczytać coś takiego opartego w dużej mierze na żartach, kwiecistych metaforach, kwiecistym języku, no to po książkę warto sięgnąć. Natomiast nie jest to jakaś bardzo taka głęboko merytoryczna pozycja, nie jest to podręcznik o statystyce, zresztą o czym Janina Bąk sama. No i dzisiejszy temat tak naprawdę pojawił mi się w głowie, kiedy jedna z osób śledzących mój newsletter o to zapytała. Przemek, dzięki za to pytanie, bo zadałeś to pytanie chyba kilka tygodni temu i zostało trochę mi w głowie i stwierdziłam, że to jest dobry moment, żeby nagrać o tym odcinek. I dzisiejszy tytuł odcinka to jest Jak czytać książki, żeby wyciągać z nich jak najwięcej.
I zanim przejdę do sedna, czyli do tych sposobów, których używam, no to jakby warto wspomnieć, że w ogóle to jest taka trochę klamra kompozycyjna, bo pierwszy odcinek mojego podcastu, no troszkę ponad rok temu, był o tym, jak przeczytać 52 książki w ciągu roku. I no to jest ciekawe, że teraz znowu wracam do tematu książek, natomiast skupiam się trochę na czymś innym, bo no ten pierwszy odcinek podawał różne sposoby na czytanie książek, na przeczytanie dużej liczby książek, natomiast ja chcę jakby tutaj dać taką linię, że ten dzisiejszy odcinek będzie trochę bardziej o jakości. I proszę mnie tutaj jakby nie zrozumieć źle, ja tak samo rok temu jak teraz staram się książki czytać uważnie, świadomie, wdrażać z nich różne rzeczy, wyciągać z nich sporo. Natomiast no, ten odcinek sprzed roku był ciekawy, no ale jakby nie chciałabym tak kwantyfikować dzisiaj tego. Oczywiście mówię tu pod kątem po prostu jakby komunikacji do Ciebie, bo jeśli chodzi o moje cele książkowe, to ja mam cele liczbowe, bo ja po prostu lubię cele liczbowe i lubię sobie stawiać takie cele, które są coraz bardziej ambitniejsze i wcale nie podchodzę do tematu książek tak, że biorę jakąkolwiek książkę, byle była jak najkrótsza i jak najszybciej ją przeczytać, żeby mieć książkę zaliczoną, bo powiem o tym trochę więcej dzisiaj, jak podchodzę do czytania książek, żeby też wyciągać z nich fajne rzeczy. Natomiast ja wciąż te cele książkowe mam. Na ten rok to jest 65 książek. W tamtym roku przeczytałam ich 60, więc w tym roku sobie troszkę ten pułap zwiększyłam. No i dzisiejszy odcinek będzie trochę czerpał z tego pierwszego odcinka, więc serdecznie też zapraszam do przesłuchania tego pierwszego. Natomiast dzisiaj trochę powiem więcej o jakości, o pracy z książkami, o notowaniu, więc jakby serdecznie polecam przesłuchać i zastosować chociaż jedną rzecz. O tym zresztą też będę mówić. Co warto wspomnieć? Ja czytam książki głównie biznesowe, poradniki rozwojowe, czyli takie książki, z których faktycznie możemy coś wyciągnąć, no bo oczywiście nie mówię tutaj o książkach, które mają fabułę, które są beletrystyczne, bo jeśli czytamy książki z fabułą, no to w dużej mierze jest to rozrywka lub jakieś takie ogólnoksiążkowe wnioski, które można wysnuć po lekturze, na przykład, nie wiem, po roku, po 1984 George'a Orwella też można było fajne wnioski wyciągnąć, no ale nie robiłam notatek z tej książki na bieżąco, tak? No bo to była książka taka science fiction, utopijna, natomiast jednak no, miała fabułę. Więc oczywiście ja staram się wyciągać z książek jak najwięcej, z tych biznesowych, poradnikowych, rozwojowych, ale ja też kiedyś napisałam taki post na Instagramie, że totalnie nie ma znaczenia, ile ty książek czytasz i te przeczytane książki z tobą nie zostaną, pod warunkiem, że ty nie będziesz wdrażać tego, co w tych książkach przeczytasz. I ja staram się z każdej książki coś wdrożyć, o czym zaraz.
No i dobrze, i jak ja te książki czytam, więc no przede wszystkim, żeby z książek wyciągać jak najwięcej, to ja czytam różne formaty książek. I już mówię, kiedy to robię i dlaczego. Więc czytam książki oczywiście w formie papierowej, czyli takie standardowe, oldschoolowe, lubię je najbardziej, bo można je zważyć w dłoniach, można je powąchać, można usłyszeć ten szelest kartek, to jest cudowne. Natomiast najczęściej czytam książki papierowe w domu i w podróży i w takiej sytuacji, która jest związana z takimi moimi codziennymi rytuałami, ale też z odpoczynkiem, bo ja godzinę przed snem odkładam wszystkie ekrany. Staram się zawsze mieć taką zasadę, żeby odkładać wszystkie ekrany, smartfon, komputer, nic nie oglądać i godzinę przed snem spędzić tak offline'owo, więc ja zawsze mam książkę papierową na stoliku nocnym, na szafce nocnej. No i wtedy zazwyczaj gdzieś tam od 20 do 21 albo w weekendy trochę później biorę tą papierową książkę i ją wtedy sobie czytam. Jeśli chodzi o e-booki, no to oczywiście czytam e-booki i czytam je w apce Legimi, do której też będę miała kod na 30 dni czytania za darmo, o tym na końcu, więc słuchaj do końca. E-booki czytam najczęściej w podróżach, bo najłatwiej jest wziąć ze sobą tablet, gdzie mam półkę z różnymi książkami, z wieloma książkami, ale też czytam często e-booki w domu, kiedy, nie wiem, leżę na kanapie i jest środek dnia, zazwyczaj jest to w weekend, więc z e-booków też korzystam w domu. Natomiast trzecim formatem są audiobooki. Audiobooki również bardzo lubię, przekonałam się do nich jakoś od zeszłego roku. Wydaje mi się nawet, że jak nagrywałam ten pierwszy odcinek podcastu, to mówiłam o tym, że ja nie lubię audiobooków. <laughs> Nie pamiętam. Warto przesłuchać i sprawdzić. Natomiast teraz audiobooki często słucham i słucham ich zazwyczaj w dwóch sytuacjach, powiedziałabym, bo słucham ich w czasie spacerów. Czasem sobie robię takie dłuższe spacery, czy do jakiegoś parku, do jakiegoś lasku, czy gdzieś tam, nie wiem, wałami wokół rzeki. Ale słucham też audiobooków w czasie biegania i w tym momencie nawet nie słucham zupełnie muzyki w czasie biegania, tylko słucham audiobooki. I co jest ważne? Ważne jest to, że ja wybieram odpowiednie formaty na odpowiednią czynność, to znaczy audiobooki w czasie biegania słucham takie, z których wiem, że raczej nie będę miała bardzo dużo notatek. No i to jest bardzo ważne, bo ja bardzo lubię robić notatki z książek, o czym też powiem zaraz więcej i wyciągać z nich pewne rzeczy, pewne cytaty, które później mnie inspirują na przykład do odcinków podcastu, inspirują mnie do jakichś postów na Instagram, inspirują mnie do pisania wiadomości mailowych, do newsletterów, więc ja potrzebuję mieć notatki z książki, dlatego na audiobooki wybieram takie książki, z których wiem, że notatek bardzo dużo nie będzie. Przykładowo ostatnio biegałam i słuchałam biografii Steve'a Jobsa. I faktycznie bardzo często biografię biorę na warsztat, jeśli chodzi o bieganie, no bo wtedy nie potrzebuję notować, zazwyczaj jest to jakaś historia jakiegoś człowieka i ja mogę wyciągnąć z niej takie ogólne wnioski, natomiast nie potrzebuję wtedy notować na bieżąco jakichś konkretnych rzeczy. Więc faktycznie staram się audiobooki wprowadzać takie, z których nie będę potrzebowała mieć żadnych notatek.
A jeśli chodzi o e-booki, książki papierowe, to też jest bardzo proste. Książka papierowa, zazwyczaj zaginam po prostu rogi. Kiedyś tego nie robiłam, ale w sumie to po prostu po jakimś czasie stwierdziłam, że po pierwsze te książki są moje, po drugie te książki mają służyć mi, a nie ja tym książkom, więc nie uważam, żeby to był jakiś oznak braku szacunku do książki, żeby zaginać rogi. Też jedna osoba kiedyś w odpowiedzi na mój newsletter napisała mi, że ona podkreśla nawet takimi mazakami kolorowymi jakieś konkretne rzeczy w książkach, ale nie wiem, no nie mogę się do tego przemóc na razie i zaginanie rogów to jest na razie maks, który mogę zrobić, ale jakby to służy, więc zaginam rogi w tych książkach. Natomiast jeśli chodzi o e-booki, no to w apce Legimi jest taka opcja, która pozwala gdzieś tam te notatki gromadzić z tego, o czym powiem za momencik. No i teraz co z tymi notatkami? Powiedziałam trochę o formatach. I formaty polecam zawsze. Natomiast co z notatkami? Bo notatki to właściwie jest taki klucz tego, <laughs> żeby z książek wyciągać jak najwięcej. I powiem szczerze, że ja nie jestem jakąś wielką fanką takich wizualnych, graficznych, estetycznych notatek. Po pierwsze, totalnie nie mam tego skilla, jestem taką totalną nogą z grafiki. <laughs> I nawet szczerze mówiąc, za bardzo nie mam ochoty tego tematu zgłębiać, po prostu nie potrzebuję tego. Więc moje notatki nie są wizualne totalnie. Moje notatki są tylko tekstowe i ja finalnie notatki z książek przechowuję w jednym miejscu, żeby móc do nich wracać. I ja do nich bardzo często wracam. Przechowuję je obecnie w takiej aplikacji Notion. Podrzucę też link w opisie odcinka. To jest aplikacja taka trochę combine do wielu rzeczy, do zarządzania wieloma rzeczami, dokumentami, plikami, no wszystkim, wszystkim tak naprawdę. I trzymam tam notatki z książek w formie po pierwsze cytatów z tych książek, a po drugie w formie takich luźnych notatek. Czyli jeśli czytam książkę i jest jakaś taka koncepcja albo jakaś idea, to staram się własnymi słowami ją do jakiegoś konkretnego źródła przerzucić. I albo jeśli to jest na przykład książka papierowa, no to tak jak wspominałam, ja zaginam te rogi, żeby później wrócić do tych książek i sobie zrobić z tego notatki. A jeśli to jest e-book, to sobie robię zakładki albo zaznaczam konkretne cytaty w aplikacji Legimi. Więc jakby to są moje metody notowania i potem co miesiąc, jak robię podsumowanie miesiąca, to w ramach mojego podsumowania miesiąca jest także zrzucanie notatek z przeczytanych w tym miesiącu książek. Czyli nie wiem, przykładowo jeśli we wrześniu przeczytałam 5 książek, no to ja sobie pod koniec września, 30 września biorę książki papierowe, biorę e-booki i zrzucam sobie notatki do tego Notion, więc jakby tam mam wszystkie notatki i to jest bardzo, bardzo przydatne i ja bardzo często do tego wracam. Przykładowo nawet dzisiaj, jak powiem o kolejnej rzeczy, dzięki której wyciągam z książek sporo, no to przywołam nawet Ci konkretne przykłady. No i skąd ja te przykłady wzięłam? No właśnie z tego Notion, więc Więc to jest dla mnie mega ważne i ja nie wracam tylko do tego, jeśli potrzebuję właśnie pomysły na podcast, albo newslettery, albo właśnie wpisy na Insta, ale ja też bardzo często do tego wracam, żeby móc sobie odświeżyć pewne koncepcje. Na przykład ostatnio wróciłam do książki Praca Głęboka, którą mam oczywiście znotatkowaną <laughs> w Notion i chciałam zobaczyć, przeczytać się, wrócić do tego, jak Cal Newport opisuje tą pracę głęboką, jakie zasady proponuje, no bo starałam się to wprowadzić kolejne jakby koncepcje z tej książki do życia, więc jakby dzięki tym notatkom mogłam faktycznie do nich wrócić i nie musiałam nigdzie szukać po internecie jakichś artykułów mega długich, tylko faktycznie miałam książkę pod ręką, notatki i mogłam tak to rozegrać, więc no to jest dla mnie ogromnie cenne, bo ja bardzo lubię nauki z książek wprowadzać w życie, no bo książki to jest właściwie chyba jeden z największych obszarów, który mnie właśnie inspiruje, który mnie rozwija, a że ja mam talent, uczenie się gallupowy w pierwszej dziesiątce, no to uczenie się jest dla mnie mega, mega ważne. Ale nie tylko uczenie się, tylko wprowadzanie po prostu w życie tych nauk, tej wiedzy. To, co jest dla mnie bardzo ważne i co ja w ogóle uważam za istotę tego, co ja wyciągam z książek, to mam taką zasadę, że uznaję książkę za przydatną, nie za zajebistą, nie za po prostu zmieniającą myślenie, ale za przydatną, jeśli wyciągnę z tej książki chociaż jedną koncepcję, jeden pomysł, jeśli ta książka da mi chociaż jedną rzecz, którą ja mogę wdrożyć w życie. I książek, z których wyciągnęłam przynajmniej jedną rzecz, albo więcej, jest masa, bo z tych książek zazwyczaj ja właśnie robię notatki. Tutaj warto wspomnieć przykładowo o na przykład książce Cala Newporta, o której już mówiłam, Praca głęboka, bo ta książka pozwoliła mi jakby sformułować moje zasady w czasie pracy kreatywnej, między innymi to, że wiem, że mogę zaplanować sobie bloki czasowe na pewne zadania, że powinnam wtedy odciąć różne rozpraszacze, różne dystraktory, social media, przygotować środowisko, więc jakby ta praca głęboka mi sporo dała. Ale bardzo dużo dał mi też na przykład cyfrowy minimalizm tego samego autora, bo tam mega dużo zasad, nawet teraz jakbym miała przywołać wszystkie, to by nie starczyło odcinka. Natomiast chyba taka najbardziej widoczna zasada to jest to, że ja od 9 miesięcy, czyli od stycznia 2021 spędzam jeden weekend w miesiącu bez mediów społecznościowych. Czyli nie wchodzę na Face'a, nie wchodzę na Messengera, nie wchodzę na Instagrama, co jest jakby najważniejsze, bo na Instagramie spędzam najwięcej czasu. No to jakby cały weekend nie wchodzę i mam ten weekend taki offline'owy, bardziej detoksowy powiedziałabym i skupiam się na ważniejszych rzeczach. Innym przykładem jest książka Fenomen Poranka, która pomimo, że nie stosuję jej jeden do jednego, tych idei, które są tam zawarte, to ta książka dała początek czemuś bardzo ważnemu w moim życiu, mianowicie porannym rutynom. I ja tych porannych rutyn teraz mam kilka, natomiast planuję Z perspektywy czasu, kiedy będę miała więcej czasu rano, planuję dodać te kolejne rzeczy do tych porannych rutyn, bo ja bardzo lubię tak się pozytywnie nakręcić i tak się dobrze rozpędzić w dzień roboczy, czy nawet w dzień nieroboczy, w weekend, więc ta książka to mi dużo dała. Przykładowo też jest taka książka Nawyk osiągania i z tej książki wzięłam taką jedną fajną rzecz, że staram się uważać na swoje słowa, bo wyznaję zasadę, że nasz język też odzwierciedla nasze myśli, kształtuje rzeczywistość, dlatego staram się bardzo uważać na to, co mówię i staram się nie używać na przykład słowa muszę. Staram się zastępować słowo muszę słowem chcę. Albo bardzo nie lubię słowa, że powinnam coś zrobić i staram się nie używać słowa, że ja powinnam coś zrobić, tylko że mogę coś zrobić, że zrobię to, że nie zrobię, że chcę. No staram się po prostu, żeby ten język jakby kształtował trochę to, jak ja myślę o pewnych aktywnościach, pewnych rzeczach, pewnych priorytetach. Więc to jest coś, co ja wyciągnęłam, jest dla mnie bardzo ważne. Innym przykładem jest książka Esencjalista. No tutaj <laughs> nagrywałam zresztą o tej książce cały odcinek podcastu, gdzieś go tutaj podlinkuję, więc nie starczy czasu, żeby opowiedzieć, ile ja dobrego wyciągnęłam z tej książki. Inna książka to jest na przykład Metoda czarnej skrzynki, gdzie było bardzo mocno właśnie podkreślenie takiego nastawienia na rozwój i podejścia do traktowania porażek jako doświadczeń. I to była ta rzecz, którą chyba ja najmocniej wyciągnęłam z tej książki. Inny przykład, książka Czego najbardziej żałują umierający, całkiem niedawno. To mi dało kolejny raz wejrzenie takie w głąb siebie i spojrzenie na to, co jest dla mnie ważne i czemu konkretnie, komu konkretnie ja chcę poświęcić czas, bo tego czasu mamy wszyscy ograniczoną ilość. I ta zasada tego, żeby z każdej książki wyciągnąć chociaż jedną taką przydatną rzecz i wdrożyć ją w życie, jest dla mnie kolosalnie ważna. Jest dla mnie na tyle ważna, że ja nie czytam randomowych książek. Ja nie czytam randomowych książek. Ja mam listę książek, które chcę przeczytać w aplikacji Goodreads i biorę książki z tamtej aplikacji po to, żeby właśnie nie czytać randomowych książek. Po prostu szkoda mi czasu na rozpoczynanie czytania książek, o których wiem, że mogą nie być dobre, albo nie jestem pewna na przykład, że mi się spodobają. I oczywiście nie jest tak, że każda książka mi się podoba, bo zaraz powiem o książce, która nie do końca mi się spodobała. Natomiast staram się po prostu nie czytać randomowych książek, dlatego jakby to sprawdzanie opinii jest dla mnie bardzo ważne. No i z drugiej strony ja bardzo często czytam książki, które zarekomendował ktoś inny. I to może być osoba gdzieś na Instagramie, to może być osoba, z którą rozmawiałam. Na przykład ostatnio kupiłam książkę Atlas Zbuntowany, której jeszcze nie zaczęłam, ale na przykład na Instagramie bardzo mocno, wielokrotnie polecał ją Maciek Aniserowicz, ale też na przykład Natalia Dołżycka z konta LifeGeek.
Polecała wiele razy książkę Mit Przedsiębiorczości czy Po pierwsze zysk. Ja też te książki zakupiłam z polecenia Natalii, przeczytałam, no i bardzo mi się spodobały. Inną sprawą jest to, że jeśli już rozpocznę czytać książkę, to staram się odłożyć książki, nie kończyć książek, które mają totalnie, totalnie nie mają dla mnie sensu. I widzę, że mi się nie spodobają i że coś tam nie pyka, ale z drugiej też strony, jeśli ja już rozpoczynam czytać jakieś książki i zapalają mi się jakieś, nie wiem, <laughs> lampki awaryjne albo jak widzę jakieś czerwone flagi, które sprawiają, że ta książka może mi się nie spodobać, to ja staram się takim książkom dać szansę. I dobrym przykładem jest tutaj książka Mit Motywacji, która ogólnie nie podobała mi się, jeśli chodzi o jej taki ogólny wydźwięk, bo skupiała się mocno na tym, żeby w ogóle działać, osiągać pieniądze, sukces. Tak jakby sukces to było takie zero-jedynkowe zjawisko, że dla każdego sukces to w ogóle jest kariera, pieniądze i sława i poklask, a wcale nie. <laughs> Więc jakby ta książka bardzo mi się nie spodobała pod tym kątem, ale tam była jedna bardzo fajna rzecz, która mówiła o tym, że żeby utrzymać motywację, warto po prostu zacząć, bo obserwowanie progresu i obserwowanie tego, że nam coś się udało i każdego malutkiego zwycięstwa, zaliczenia każdego konkretnego kamienia milowego powoduje, że tą motywację jest o wiele łatwiej utrzymać. I ja sama to stosuję, dlatego to, co zaczerpnęłam z tej książki, to stwierdziłam, że w takim razie warto było tą książkę przeczytać, bo ta jedna rzecz jest ważna. Nieważne ile razy powtarzana w różnych książkach, ona jest ważna. Więc pomimo tego, że książka sama w sobie mi się nie spodobała, no to tą jedną rzecz dla siebie wyciągnęłam, więc totalnie tak nie spisuję tej książki na straty. I jeśli chodzi o korzystanie w ogóle z aplikacji, no to tak jak wspominałam, ja korzystam w tym momencie z jednej aplikacji do czytania samych książek. Jest to aplikacja Legimi. Kiedyś też korzystałam z aplikacji Scribd. Natomiast już teraz nie skupiam się tak bardzo na tej aplikacji, na słuchaniu i czytaniu anglojęzycznych książek. W tym momencie korzystam tylko z Legimi i też tutaj mam taki prezent, gift <laughs> dla Ciebie z moim kodem na Legimi. Możesz mieć Legimi na 30 dni za darmo, a sama apka kosztuje 30 kilka złotych, więc zawsze to jest gdzieś tam 30 kilka złotych w kieszeni. Także taki link afiliacyjny ja wrzucę do opisu odcinka, więc oczywiście można skorzystać i sobie takie Legimi przetestować na miesiąc. A jeśli chodzi o inne miejsca związane z czytaniem książek, to pojawiło się coś nowego. Coś nowego, co pojawiło się na mojej stronie internetowej. To jest sekcja, którą ja cały czas rozbudowuję. Ona jeszcze nie jest bardzo, bardzo rozległa. Natomiast założyłam takie miejsce, które nazwałam czytelnia. I to jest miejsce, gdzie ja umieszczam książki, które przeczytałam z moją taką mini recenzją, z moją oceną w formie gwiazdek, też z okładką tej książki, z moimi ulubionymi cytatami z tej książki i z linkami afiliacyjnymi do zakupu tej książki w różnych formatach, więc polecam serdecznie. Ta czytelnia jest o tyle ważna, że ja bardzo często dostaję na przykład takie pytania: o Paulina, co polecasz w obszarze produktywności? Albo co w ogóle, jakie książki polecasz związane z budowaniem nawyków? I ta czytelnia właśnie działa dokładnie w ten sposób. To znaczy, jeśli wejdziesz do czytelni i klikniesz konkretną kategorię książki, na przykład nawyki, no to pojawią Ci się książki, które ja w kategorii nawyków polecam, z moją krótką recenzją, z gwiazdkami i z linkami do tej książki. Więc no taka wyszukiwarka, trochę takie repozytorium <laughs> moich przeczytanych książek. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Serdecznie zapraszam do zerknięcia. Tych książek tam nie ma bardzo dużo, bo ja je dodaję ręcznie, więc to się dzieje jakby codziennie. Natomiast no, potrzebuję trochę czasu, żeby jednak te wszystkie książki, które mam w innych aplikacjach, tam przerzucić, więc stay tuned. <laughs> Jak książek będzie, nie wiem, 200, no to wtedy dam znaka, że jest 200, mamy to i będzie można faktycznie wyszukać sporo, sporo fajnych tytułów. Natomiast jest tam ich teraz już chyba z 20 i powolutku dodaję nowe książki, więc trzymaj rękę na pulsie. I to jest koniec tego odcinka, bo tak naprawdę poruszyłam najważniejsze tematy związane z tym, jak ja staram się wyciągać z książek jak najwięcej, bo ja po prostu ubóstwiam czytanie książek i to jest jedna z moich największych przyjemności życiowych i tylko jak mam czas, czy w ogóle jak mam zabukowany w kalendarzu czas na odpoczynek, no to ja bardzo często właśnie czytam książki, więc no naprawdę nie potrafię sobie bez tego wyobrazić życia. Także bardzo dziękuję, że dosłuchałaś, <laughs> dotrwałaś do tego momentu. Jeśli mnie słuchasz w Spotify, to mam do Ciebie ogromną prośbę, żebyś kliknęła albo kliknął guzik obserwuj. A jeśli mnie słuchasz na YouTubie, to będę bardzo wdzięczna za kliknięcie guzika subskrybuj. A jeśli zaś słuchasz mnie w Apple Podcast, to będę mega zobowiązana za napisanie krótkiej recenzji, dosłownie o dwóch słów, czy polecasz ten podcast, czy podoba Ci się to, co nagrywam. Takie opinie są dla mnie po prostu jak balsam <laughs> na moją duszę, na moje serce. No i też pomagają mi walczyć z algorytmami, które są bezlitosne, nie ma co tutaj oszukiwać. <laughs> Więc bardzo dziękuję i będę bardzo wdzięczna czy za obserwowanie, czy za recenzję w Apple Podcast. Także bardzo dziękuję raz jeszcze za słuchanie, no i do usłyszenia za tydzień.